Komentarz z rundy piątej internetowej Ligi Go Iglo, czarnymi Ariana, białymi Lill. Otwarcie w porządku, niemniej Joseki, jakie wybrały białe, jest niepopularne i uważa się za lepsze dla czarnego, jeśli białe nie mają w tym terenie, w tych okolicach żadnego kamienia. Chodzi tutaj o to, że to Joseki kończy się w gotę, co sprawia, że na przykład czarne mają czas dograć coś w tym rejonie. Jeżeli biały gra chociażby coś w tym stylu, jakkolwiek tutaj czarny się nie rozszerzy, jest w porządku. A to, co widzimy, to ściana jest olbrzymia, a rozszerzenie od niej jest stosunkowo wąskie i biały jest taki przekoncentrowany. Natomiast w tą stronę biały odgrywa, to może się na przykład w przyszłości okazać nie od razu, że P5 jest słabością, bo jest tu punkt cięcia, który wprawdzie od razu nie działa, ciąć nie można, ale można sprawić, że białe w jakiś sposób się poczują zmuszone do tego, żeby się połączyć i są małe problemy z tą ścianą. Ona wtedy już nie jest aż taka silna, jakby się wydawało. To, co się grywa teraz, czy to taka sekwencja, gdzie bierze się te nógi i gra coś w tych okolicach lub gra się cokolwiek, można. Lub po czymś takim też można grać w tych okolicach, można grać coś innego. To Joseki jest o tyle lepsze, że nie mówi nam, że musimy się rozszerzyć. Można grać właśnie coś innego. Jeżeli czarny gra w tych rejonach, to w porządku. Nie musimy się zbytnio martwić o tą grupę, chociażby z tego powodu, że tutaj działają różne tesuji. Tutaj różne dziwne rzeczy są dosyć skomplikowane, ale chodzi tutaj o to, że nawet jeżeli byłyby wtedy bardzo jakoś zagrożone te kamienie, nie miałoby tutaj żadnego wsparcia, zawsze mogłyby w jakiś sposób się wzmocnić, oprzeć na tej grupie. Nie wiem, czy tak da się już jeszcze rozszerzać. W każdym razie one wtedy nie mają takich kłopotów. One takie słabe nie są. I czarny mógłby spokojnie grać gdzieś indziej.
lub od razu właśnie niwelować poniekąd ten potencjał od ściany. Następnie ten sam wybór Joseki i tutaj właśnie białe mają się trochę lepiej, czarne mają się trochę lepiej. Przede wszystkim dlatego, że ciągle można się rozszerzać, powinno się rozszerzać białe, ale nie mogą tego uczynić, bo skończyły w gotę i mogą tutaj grywać czarne. Poniekąd jakieś słabości z tym kształtem są. No ale przede wszystkim białe zagrały dwa razy to samo Joseki. Nie poleca się tego. Lepiej zawsze wybierać inne Joseki. To jest uważane za minimalny błąd. No i jakiekolwiek dogranie tutaj jest naprawdę spore. Tak jak już powiedziałem, to jest wtedy już się robi naprawdę duży potencjał, który muszą w jakiś sposób niwelować czarne. To jeszcze jest w porządku. Tutaj mała niedokładność, a czy może to nie jest uważany jakiś za duży błąd, ale Joseki jest tutaj. Chodzi w tym o to, że potem w przyszłości, jeżeli byśmy chcieli na przykład zaatakować te kamienie, to tutaj mogą one w jakiś sposób się oprzeć o nas i nie wiem dokładnie jak, ale są tu jeszcze jakieś w miarę słabości. Grając bliżej, tych słabości tutaj nie ma. Wtedy mogą czarne się poczuć zobowiązane do tego, żeby się rozszerzyć, ale tak na dobrą sprawę nie muszą. Lepiej byłoby się rozszerzyć tutaj, jeżeli czarne przycisną, to zawsze można tymi kamieniami spokojnie uciekać. Natomiast tutaj właśnie było w miarę zagrane to Joseki. Dobrze i przede wszystkim czas znowu dla czarnego, żeby zainteresować się wskakiwaniem w ten teren. Taka kwestia właśnie jak tutaj pokazałem. Jeżeli zagra się coś w tym stylu, czarny na spokojnie żyje. Czarny mógłby jeszcze myśleć o takiej możliwości, gdzie to też jest dobra opcja, przede wszystkim ze względu takiego, że biały jest i tu silny, i tu ma te ściany, więc może lepiej by się czuł czarny, gdyby miał kamień trochę wyżej dla ucieczki jakieś, ale to jest alternatywa, to albo to, co nam się bardziej podobałoby. To, co zagrały czarne, nie za bardzo bierze punkty przede wszystkim tutaj, no i daje możliwości białemu, z której w końcu białe skorzystały, tylko się wzmocniły jeszcze bardziej tutaj.
No i udało się w końcu zagrać. W czasie się wyrobiły z tym ruchem. Co tu jeszcze? Tak, to jeszcze tam w miarę wszystko w porządku, ale ten ruch czarnego jest dosyć nietypowy. Przede wszystkim, jeżeli gramy w ten sposób, to mamy rozszerzenie od naszego shimari, coś co chcemy i przy okazji to jest takie półsente, można o nim powiedzieć, bo spoglądamy się jakoś na te ruchy w ten sposób. Wtedy one działają. Więc białe mogą na przykład chcieć grzecznie się wrócić i w miarę mają komfortową sytuację, jeżeli chodzi o życie. Czarne mogą grać coś innego. Może lepiej myśleć właśnie najpierw o jakimś inwadowaniu, zaczynając chociażby od takiego ruchu. Tak mi się wydaje, żeby tego terytorium nie było zbyt wiele. Natomiast po tym białe są połączone. Jakkolwiek tutaj nie zagrały. Mają te kamienie połączone, to jest naprawdę bardzo ważne, żeby połączyć te kamienie i przy okazji utrzymują poniekąd teren na czwartej linii. Więc stoją wyżej, jest w porządku. O, i kolejne takie dosyć nietypowe zagranie. Rozumiem pomysł, jaki stał za tymi ruchami, żeby zbudować jakąś ścianę i tutaj zamykać jakieś pudełko, prawdopodobnie właśnie o to chodzi, ale trudno to zrealizować, bo nie mamy kamieni przede wszystkim w tych okolicach. Tak więc czarne powinny raczej myśleć o czymś innym. I ważna rzecz, jak czarne grają kontaktowo, wolelibyśmy zagrać coś od tego kamienia, co konkretnie, czy to hane, czy po prostu zwykłe odejście. Zabezpieczamy przede wszystkim teren, no i odpowiadamy na ckę, ruch kontaktowy. Jeżeli na niego nie odpowiemy, to może być bardzo nieprzyjemne dla nas to hane. Nie za bardzo możemy chyba odpowiedzieć na niego podwójnym hane. No nie, bo tutaj się może nam stać jakaś krzywda. Tak więc jak nie odpowiedzieliśmy, hane ze strony przeciwnika mogłoby nas zaboleć.
Tutaj jeszcze. Białe, czarne mogłyby na przykład wziąć narożnik, mogłyby grać ciągle tohanę, myśleć ciągle o jakichś inwazjach, bo to, co zagrały, jest dosyć nietypowe. Wyobraźmy sobie taką sytuację, na przykład, że tego kamienia tutaj nie ma. Jest tutaj. Białe podeszły, czarne odchodzą. To jest typowe, to jest w Joseki. I białe w zasadzie potem nie mają żadnej kontynuacji, grają gdzieś indziej. Prawdopodobnie wtedy zrobiły tam odskok. No nie odskok, ale odejście jakieś tym kamieniem. I to by było też w porządku. W ten sposób zaprosiliśmy trochę białe, żeby nas rozcięły. No i myślę, że przede wszystkim białe powinny myśleć o robieniu życia tym od razu, biorąc cały narożnik, bo narożnik jest duży, tam jest dużo punktów. A tutaj białe najpierw myślały o jakimś połączeniu i koniecznie brać narożnik. Narożnik jest bardzo duży. W kształtach czarnego ciągle będą słabości. Jeżeli nie, to może byłoby grać w ten sposób. To sprawia duży kłopot czarnym, natomiast to już nie bardzo. To, co polecę właśnie AI, no to odpowiedzieć na to, że białe nie zareagowały na nasze tsuke, na nasz ruch kontaktowy. I następnie jest właśnie pokazywany tutaj to, żeby przeżywać w narożniku, bo jeżeli tego nie zrobimy, to tutaj są jakieś trudne sekwencje, ale mogą one się kończyć tak, że ta grupa jest w tarapatach i braknie jej miejsca na życie. Jakbyśmy wcześniej grzecznie dograli, no to przede wszystkim ona żyje na komfortową skalę, nie mamy żadnych problemów z Sumego. Natomiast tutaj chyba jeszcze dało się tak lepiej pograć. Chyba to cięcie było słuszną opcją. Po takim czymś bierzemy te kamienie.
I kształty czarnego się rozpadają zupełnie. Tutaj ostatecznie i tak udało się przeżyć białemu. Więc czarny coś jeszcze próbowało, ale przez to, że to już tak komfortowo przeżyło, nie dało rady wrócić do tej gry w wiosce. Nie dało rady przede wszystkim dlatego, że nie inwadowaliśmy. To było zbyt duże. Ten potencjał był tak olbrzymi białego, że było trzeba coś działać z tym, póki był czas. A że tego nie zrobiliśmy, to zwyczajnie zabrakło punktów. Ostatecznie ta grupa zginęła, mimo że nie powinna. Problemy tutaj jeszcze były czarnego w tym narożniku. Wydaje mi się, że raczej nie powinno być z tym dużych kłopotów. Co by innego mogło zagrać czarne? Takiej sekwencji za bardzo zagrać nie można, ale można było o taką sekwencję w ten sposób. Czyli białe schodzą, to tutaj nam się robi oko. Tak, i spokojnie przeżywamy. Jeśli w ten sposób, to mamy tutaj jedno oko i tutaj drugie. Więc tutaj też problem Tsumego było trzeba przeżyć tą grupą. Ale nie udało się, nie przeżyła grupa na dole ani też grupa na górze, to i tak nie mogło zmienić wyniku. I były jakieś próby też przeżywania tutaj, ale z racji tego, że wszędzie był biały taki silny, to tego się zrobić zwyczajnie nie dało. Najważniejsza rzecz po tej partii, którą trzeba byłoby zapamiętać, to to, że w momencie, w którym przeciwnik robi sobie taki duży potencjał, powinniśmy myśleć o tym, żeby go szybko niwelować. Im szybciej, tym łatwiej nam będzie z tym walczyć. Później, żeby zniszczyć ten potencjał, to trzeba byłoby grać naprawdę dziwne sekwencje. I to byłoby już o wiele, wiele trudniejsze. O tej partii to już byłoby chyba na tyle. Graczowi białych, czyli Lill, można już pogratulować chyba wygrania grupy, bo była to ostatnia partia i raczej się nic z tym nie zmieni.
I chyba tyle o tej partii. Tak, nie wiem, co tu jeszcze można byłoby dodać. Ciekawie się oglądało. Dzięki za wysłuchanie i cześć.